Seksoholizm kobiet. <clears throat> Jak to jest u kobiet, a jak to jest u mężczyzn? Statystycznie to no mniej więcej kobiet jest tyle co mężczyzn. Seksualność dotyczy tak samo kobiet, jak i mężczyzn, więc powinno być po pół. Mniej więcej. No w rzeczywistości nie jest tak. Nie jest po pół. Częściej się uzależniają od seksu mężczyźni, rzadziej się uzależniają kobiety. Z czym to jest związane? Jest związane z orgazmem. U mężczyzny seks wiąże się z orgazmem, a orgazm to strzał narkotyku w mózgu. To jest narkotyk, który no, porównywany jest do heroiny. I mężczyźni od tego narkotyku się często uzależniają, od tego strzału takiego, narkotyczny strzał taki. Kobiety orgazm przeżywają delikatniej. Kobiety bardziej się uzależniają od obecności mężczyzny. Kobieta potrzebuje męskiego wsparcia, męskiej opieki, męskiej obecności. I dlatego u kobiet częściej występują wzorce zakochiwania się, na przykład wzorzec czytania romansów. U mężczyzn praktycznie nie występuje. Natomiast u kobiet tak. Kobiety mówi się, że kobiety się uzależniają od miłości. Bardziej podatne są na uzależnienie od miłości. Kobietę jest łatwiej oszukać. Podatne, mają taką podatność, jak mężczyzna mówi, że kocha, że będę z tobą do końca życia, za opiekę, to kobieta w to wierzy. Bo kobieta tego potrzebuje, tej opieki, tego wsparcia, tego zainteresowania, tego przygarnięcia do rodziny. A kobieta jak jest sama z kolei, to bardzo chętnie fantazjuje o tym. Właśnie czytając romanse na przykład, albo fantazjuje o królewiczu. Przyjedzie królewicz na złotym koniu i się mną zaopiekuje. Będziemy się kochać do końca życia. To jest bardzo przyjemne, to jest takie romantyczne, to jest to takie, wydaje się, wzniosłe uczucia. No tak, tylko że jak kobieta tylko marzy i tym żyje, natomiast nic w rzeczywistości się nie dzieje, to jest sama.